Nawigacja. Nawigacja Nokia. Dotknij kafelek Nokia Nawigacja, znajdujący się na ekranie głównym. Przy pierwszym uruchomieniu aplikacji zapoznaj się i potwierdź warunki korzystania z usługi. Dotknij Kontynuuj. Przy pierwszym uruchamianiu aplikacji pobierz i zainstaluj aktualną mapę oraz głos nawigacji. Pobierane dane wymagają połączenia z internetem. Domyślnie telefon łączy się z internetem poprzez sieć komórkową. W przypadku takiego połączenia mogą zostać naliczone opłaty zgodnie z taryfą operatora. Możesz jednak skonfigurować swój telefon tak, aby łączył się z internetem za pomocą bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematów transfer danych przez sieć komórkową oraz uruchamianie Wi-Fi w telefonie. Dotknij ikonę menu. Dotknij Ustaw cel. W polu tekstowym wpisz zapytanie, na przykład Salon Orange. Dotknij ikonę strzałki. Z listy wybierz szukaną lokalizację. Dotknij przycisk Jedź do. Wybierz Uruchom. Nawigacja została uruchomiona. Postępuj zgodnie z instrukcjami lektora. W ten sposób nawigacja poprowadzi Cię do celu podróży. Aby przejść do widoku pełnoekranowego, dotknij mapy. Aby powrócić do widoku normalnego, dotknij przycisk Wstecz. Aby powiększyć lub pomniejszyć mapę, dotknij ikon plus lub minus. Możesz również powiększyć mapę, dotykając ekran dwoma złączonymi palcami i nie odrywając ich od ekranu, rozsunąć je względem siebie. Aby pomniejszyć mapę, wykonaj ten sam ruch, lecz w odwrotnej kolejności. Aby zmienić widok mapy na dwa D, dotknij Ustawienia, a następnie wybierz przycisk dwa D. Aby zmienić widok mapy z dziennego na nocny, dotknij Ustawienia, a następnie wybierz przycisk Kolor mapy. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.